Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Dzisiaj będzie odcinek ważenia, ile obrałem przez ten niedługą chwilę miedzi, bo u mnie teraz są deszcze, padają. Pogoda jest szara, bura i ponura, ale deszczu nigdy za mało, nie za wiele, bo deszczu potrzebny, żeby wszystko wzrastało. Zobaczymy, ile gramików miedzi obrałem. Nie śpieszyłem się, więc szerdubałem i obierałem tak, jak chciałem, więc starujemy sobie tą pudełeczko. Tara. Zobaczymy, ile miedziuszki. Chciałem Was pozdrowić, podziękować za komentarze, łapki, aktywność i co? Lecimy, kochani, dalej, nie zatrzymujemy się. U mnie naprawdę dzisiaj od rana takie deszczyki, całą noc trochę z przerwami, znowu dzień trochę z przerwą, ale deszczyk podobny, tylko żeby nie przyszły ulewy takie mocne, żeby nie było podtopień, ani zalań, ani powodzi. Teraz to pogoda jak przychodzi. Dobrze. 300. 300, mamy 300, 300, 325 gramów, już wam pokazuję. Nie jest tego dużo, ale zawsze coś. Siedząc sobie i można sobie zawsze coś podubać. 320, dokładnie 5 gram. Po 20 chyba 6, 70 na metalowo, tak mi się coś wydaje, ale nie jestem pewien. No tak jakoś. 26, 26, 27. Dobra, zrobię 27. No wiadomo, nie jest to dużo. 2,28. Ej, nie, ja to źle wcisnąłem. Przepraszam, 20. Sorry. 27. I ten to 8,78. No nie jest, może za kogoś powie ktoś 8,78 to na godzinę w pracy byś się za robotę wziął. No, poważniejszą. <laughs> Spoko luzik. To jest twoje zdanie, moje też jest takie, że 8,78 jestem do przodu. Gramy robią kilogramy i kilkadziesiąt takich gramów zrobią kilogramy, czy tam Więcej niż kilogramy, ale zawsze jestem 8,78 do przodu, a nie do tyłu, bo nie spieszyłem się, nie rozbierałem tego na gwałt, jak to się mówi. Nie byłem, zmuszałem się do tego, usiadłem sobie troszeczkę, tam sobie podubałem z dłuższymi przerwami, więc to jest wiadomo, inaczej się rozbiera, jak są kable miedziane, Milibera, grubsze, jak na przykład pokażę wam jak to Milibera, bo wiadomo, że takich jakbym się obrało z kilkadziesiąt sztuk albo strasznie dużo, no to wiadomo, że to jest sporo tego. A dłubiąc sobie w wolnym czasie, nie spiesząc się, też jestem zadowolony, więc na pewno przybywają gramy do kilogramów i co? Ja jestem zadowolony, cieszę się, lecę, to mi sprawia przyjemność, a jeszcze tym bardziej mogę sobie to dłubać i rozbierać, czy tam korować na ogródku, słuchając ptaszków czy czegokolwiek, pijąc na przykład herbatkę, czy tam kawkę, czy tam co innego na dworze po tej zimie, siedząc w zamkniętym takim pomieszczeniu. To jest sama słodycz dla mnie. A efekt będzie końcowy dopiero jak będzie wszystko zważone i pójdą ceny. Ceny pójdą w górę. Mam nadzieję, że niedługo pójdą i sprzedam to z zyskiem za konkretną, powiedzmy konkretne pieniądze. Jeżeli Wam się odcineczek podobał, krótki z podsumowania, ja jestem 325 gramów do przodu z miedzią i 8 zł 78 groszy też do przodu. To zostawcie komentarz, łapkę. Nie obchodzą mnie komentarze negatywne, a bo byś się za robotę wziął. Sorki. Ci, co mają wiedzieć, to wiedzą, co robię na co dzień. A to jest w wolnym czasie, z przyjemnością. A osoby, które komentują dziwnie, nie muszą mi ustawiać mojego grafiku zajęć, bo mam zajęcia, dobrze się mam. Otaczam się osobami dobrymi i to wystarczy. I co? Jak wam się odcineczek podobał, to zostawcie łapkę, jeżeli chcecie, komentarz, subskrypcję, jeżeli chcecie. Lecimy, kochani, dalej, dalej, dalej. I co? Jeżeli chcecie się skontaktować na maila, piszcie, wysłać paczuszkę, piszcie, jakbyście mieli na to ochotę, wspomóc jeszcze moją zbiórkę, piszcie. Możecie. To wszystko jest, kochani, dobrowolnie. Nie, że ja piszę prywatnie do ludzi, żebyście tam wpłacali, subskrybowali, wysyłali paczki. Nie, to wy sami chcecie, sami się odzywacie, sami proponujecie, a nie, że ja może piszę prywatnie. Nie, nie pisałem do nikogo prywatnie. Jak ktoś się odezwał i też takie były sytuacje, że tam osoby się tam wcześniej odzywały, brały adresy, ale to takie osoby, co nie mówię o tych osobach, co wysyłały, zrobiły, tylko wysłałem, obiecały, że wysyłały, miały wysłać, ale nie wysłały do dzisiaj. Spokojnie, luzik, nikt na to nie jest zły i też problemu o to nie robię. A nikt nikogo nie zmusza, to wszystko jest dobrowolnie. Miło, jak ktoś od siebie coś wyśle, zrobi paczuszkę dla mnie, czy dla mojej córki, czy wspomoże jakoś tam na kanale, czy na zrzutce, też za wszystko jestem wam wdzięczny. I co? Bez gadania. Bo wiem, ględzę i ględzę, ale taki jest rowerowy. Trzymajcie się, kochani. Do następnego. Koleżanko i kolego.